Raz. I niech te rzędy zaczynają się na tej wysokości, na wysokości Zosi.
Obecnie trwa pogodny wieczór, tak nazywa się ten punkt programu, który tutaj przeżywamy wieczorem. Jest to wspaniała zabawa rodzinna, głównie skierowana do najmłodszych i dzięki temu możemy też razem pobawić się w szerszym gronie, korzystając z super pogody. Swojej żonie mam czas popatrzeć w oczy i za to właśnie sobie też cenię ten czas, który tutaj spędzamy, bo właśnie mamy taki czas tylko dla siebie, gdzie jesteśmy we dwójkę, nikt nam nie przeszkadza. Może nawet słowo przeszkadza jest troszkę negatywnie odbierane, ale po prostu jesteśmy ze sobą, możemy porozmawiać na tematy takie ambitniejsze, takie, na które codziennie człowiek no, nie ma czasu porozmawiać, no i ciężko też o atmosferę, tak? A tutaj mamy taką możliwość.
2 i 3. Dobra, będą trzy tury, dwie tury jeszcze. Spoko, dacie radę. W trójkę jesteście? Raz, dwa, trzy. Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, ciocia wskaże. Ale to tak wiecie. Chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Patrzycie się na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Patrzycie w oczy.
Do mnie, do mnie tu. Tu.
Dobra? Okej. Nominacja.
Odbywają się tutaj dialogi małżeńskie, wyjazd rodzinny, przyjechały całe rodziny praktycznie z całej Polski, właśnie by spędzić czas ze sobą, po to, żeby umocnić się i nauczyć się na nowo, albo przypomnieć sobie, jak przeprowadzić dobrą rozmowę, dobry dialog małżeński.
My jesteśmy w domowym kościele, w oazie. Stamtąd wyrastamy, tam się formujemy, natomiast to spotkanie tutaj, te rekolekcje są organizowane dla ludzi spoza wspólnot. To taki pierwszy krok, żeby zobaczyć, jak dobrze jest we wspólnocie, żeby zachęcić, żeby pobyć ze sobą, żeby budować relacje.
Część osób jednak jest w jakichś tam wspólnotach dalszych, bądź bliższych, bądź internetowych. Tak na dobrą sprawę wystarczy tym małżeństwom zabrać na chwilę dzieci, dać im czas, żeby spojrzeli sobie w oczy, chwilę porozmawiali i od razu już wracają te wspomnienia tych czasów, kiedy byli razem w sobie zakochani.
Poprzez pewne ćwiczenia, wprowadzenia, tłumaczenia pomagamy właśnie spotkać się ze sobą, porozmawiać ze sobą. Panowie są całkiem dobrzy w tym, tylko trzeba dać im możliwość, przestrzeń. Czasami trudniej jest powiedzieć niż napisać i proponujemy różne formy, wprowadzając, podpowiadając, jak to by mogło wyglądać.
No, przez moją żonę tylko i wyłącznie, bo ona chciała jechać na takie rekolekcje małżeńskie. Ja ogólnie się tego bardzo bałem, bo myślałem, że będzie bardzo dużo modlitwy, a tu się okazuje, że jest bardzo dużo zabawy dla dzieci i mamy takie fajne konferencje małżeńskie w sumie, tak?
Dialog małżeński polega na zaakceptowaniu drugiej osoby, taka jaka została stworzona od samego początku. Na zaakceptowaniu ich wad, bo takie są, na zaakceptowaniu ich zalet. Dialogi małżeńskie pozwalają też na wspólne spędzenie czasu poprzez prawidłową organizację. Jesteśmy małżeństwem od 10 lat, znamy się w sumie 16 lat. Myślałam, że po 10 latach małżeństwa w sumie już nas nic nie zaskoczy, że już znamy się na tyle dobrze. I okazuje się, że jednak nie, że dowiedzieliśmy się dużo więcej o sobie, o swoich temperamentach, o swoich językach miłości, które do tej pory były nam całkowicie obce, całkowicie nieznane, nie rozpoznawaliśmy się pod tym względem. Poznaliśmy mnóstwo wspaniałych ludzi, którzy nam pokazali wiele ciekawych form spędzania wspólnego czasu.
Brawo dla tej trójki! Świetnie! Dobrze!
Pierwszy raz przyjeżdżamy na takie rekolekcje i nie jesteśmy w żadnym właśnie stowarzyszeniu, zrzeszeniu. Też dla takich osób są te rekolekcje, więc można się, ale bardzo fajnie możemy się tu odnaleźć i nauczyć się, pouczyć się tego, że dialog między małżonkami jest możliwy, że powinniśmy go praktykować. No i uczymy się właśnie też poprzez przykład innych osób, przez ich świadectwo, że to jest, że Jest to ważne i warte naszego czasu i zaangażowania. Także bo w natłoku codziennych obowiązków, wraz ze wzrostem stażu małżeńskiego, człowiek o tym zapomina, prawda? Codzienność przytłacza, leci się dalej, rozmawia się płytko, krótko o takich o dzieciach, o bieżących sprawach. Nie ma czasu, żeby się zatrzymać. Natomiast tutaj się uczymy tego właśnie, że to jest warte.
Patrzmy się w oczy, nikomu innemu.
Dobra, a my stajemy w kole, wyciągamy rękę do przodu. Ta ręka, która zostanie dotknięta.
Małżeństwo polega na tym właśnie, żeby ze sobą rozmawiać. Są pewnie różne właśnie języki tej rozmowy, tego małżeństwa, które też tutaj poznaliśmy. Myśmy troszkę byli ich świadomi, bo uczestniczyliśmy w fajnym takim internetowym, można powiedzieć, spotkaniach małżeńskich, a tutaj no mamy czas ze sobą rozmawiać i rozmawiamy bardzo chętnie. To, że żona mówi czasem więcej niż ja, to nie znaczy, że ja tutaj nie mam <laughs> możliwości dojścia do głosu. Także jak najbardziej cenimy sobie ten czas tutaj. Rozmowa wcale nie musi opierać się na wypowiadaniu potoku słów, prawda? Czasami właśnie lepiej dotknąć, przytulić, coś zrobić, tak? Bo to też jest ważne, prawda? Tym gestem też można powiedzieć więcej niż słowami.
I uwaga. Przypominamy kroki. Albo i uczymy. Robimy tak. 4 kroki do przodu, obrót i 4 kroki do tyłu. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Obrót.
Obrót i tyłem.
Raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu. Poruszamy tutaj 12 różnych tematów. Przy czym nie jest to jedyny wyjazd i nie jedyna tematyka, którą organizujemy. I też w tym miejscu już za tydzień, za niecały tydzień, będzie cały wyjazd poświęcony wychowywaniu dzieci. Natomiast wcześniej jak najbardziej odbywały się także inne tematy dotyczące zarządzania finansami, finanse po Bożemu. Ta rzecz jest także w internecie. W ramach fundacji, którą prowadzimy dla rodzin EU, podejmujemy właśnie różne formy, które wspierają rodziny. Rodziny z silną obecnością ojców i współmałżonków.
Słuchajcie, ja widzę, że na koniec dnia mamy poważny problem, bo w ogóle zmęczenia nie widać po was. Brawo dla wszystkich. Bawiliście się fantastycznie. Gdyby nie poduszka, która już się upomina o was, to pewnie jeszcze szalelibyście długo.
Świetne doświadczenie dla duchownego, który siedzi na plebanii, siedzi w kościele, siedzi w kancelarii, odosobniony, a tutaj jest żywioł, tutaj są dzieci, które wchodzą na głowę, chcą się bawić, szaleją, chcą, do morza wciągają księdza i mają frajdę, że im się to udaje. Więc to Doskonałe doświadczenie prawdziwego życia i cieszę się bardzo z tego, że już od szeregu lat z rodzinami, z małżeństwami wyjeżdżam na takie rekolekcje.
Gdyby nie poduszka, która już się upomina o was, to pewnie jeszcze szalelibyście długo. Ale teraz już przychodzi czas, żeby podziękować Panu Bogu za cały dzień. Na szczęście byliśmy nad morzem, niektórzy się kąpali, niektórzy mnie wrzucali do wody albo chcieli wrzucić. Na szczęście Piotruś nie wypił całej wody w morzu, ale bawił się w rekina. Jest za co dziękować Panu Bogu, jest za co dziękować Matce Bożej, świętemu Józefowi i rodzicom, i dzieciom, że dały spokój trochę swoim opiekunom, tatusiowi i mamusi.
Czego ja się uczę, kiedy oni rozmawiają między sobą o dialogu, ja przysłuchuję się wykładom, no to absolutnie przekładam to na relacje nasze wspólnoty kapłańskiej na przykład. Ksiądz też musi dialogować. Ja się przyłapuję na tym, że my mamy język urzędowy, to jest jedna sprawa. Z drugiej strony rozmawiamy z pozycji siły, z pozycji władzy, proboszcz z wikarym na przykład. Tymczasem to nie o to chodzi, żeby człowiek z człowiekiem się spotkał, żeby porozmawiać, żeby powiedzieć mężczyzna i jeszcze ksiądz, to jest w ogóle zbitka straszna, i mówił o uczuciach. To nie jest takie proste. A tu przy rodzinach mam okazję uczyć się tego i naprawdę bardzo dużo mi to daje.
Na nowo też poznać własnego męża, jego temperament i to jest fajne. <laughs> Znaleźć ten czas. Dzieci też tu mają zorganizowany czas, dzięki temu my możemy mieć czas dla siebie. Więc to jest ważne. <laughs> Mogę i powinnam znaleźć czas dla męża, że ten wieczór to nie jest tylko leżenie przed telewizorem i szukanie serialu, co nie było do tej pory też naszą praktyką, ale żeby właśnie dalej szukać tego czasu dla siebie, znaczy dla siebie, dla małżeństwa wspólnie, bo każdy sobie znajduje czas, prawda? Każdy ma jakieś tam większe, mniejsze zaangażowania, lubi sobie spędzić samotnie czas. A tu chodzi o to, żeby dalej kontynuować ten dialog, te wspólne spędzanie czasu i to jest takie fajne.
Maryjo Królowo nasza, Maryjo
Chcielibyśmy, aby małżeństwa wyjechały stąd z odnowioną relacją, z taką troszkę nauką rozmowy na nowo ze sobą, z takim ociepleniem, z takim odnowieniem tego, co sobie ślubowali przed Panem Bogiem. I żeby troszkę odpoczęli i ucieszyli się sobą i swoimi dziećmi.
Ale też zobaczeniem, że są inne małżeństwa w bardzo podobnej sytuacji, które nie są w żadnej wspólnocie i które chcą jakoś się tworzyć, rozwijać, zbliżać się do siebie. I to jest bardzo piękne, kiedy właśnie małżonkowie lgną do siebie wręcz, tylko czasami brakuje właśnie form i możliwości, propozycji, gdzie mogą to zrobić, gdzie mogą się spotkać.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu.
Każda rodzina ma inne doświadczenie, dzielimy się z tym doświadczeniem z innymi.
Myślę, że najbardziej zależałoby mi, żeby stąd wyjechać z takim przekonaniem, że jeszcze tutaj wrócę i jeszcze czegoś być może się w przyszłości więcej dowiem, ale pod kątem rodzicielstwa, bo małżeństwa już bardzo dużo się dowiedziałam i jestem ciekawa jeszcze, co będzie się działo. I jednocześnie jest mi przykro, bo niedługo niedziela i będziemy musieli stąd odjechać, więc jest tu tak pięknie i cudownie, że chciałabym, żeby to trwało zdecydowanie dłużej.
Że tak tu jest pięknie, że serce mi zabłyszczało.
Czyli wniosek z tego taki, że to są wyjątkowe wakacje. Czekaliśmy w sumie z mężem na wakacje od 7 lat, bo Lidia ma 6 lat. No i okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Nic lepszego nas nie mogło spotkać.
Dzieci wszystkie do swoich rodziców podchodzą po błogosławieństwo i po buziaka. Na dobranoc.